Hej, cześć, siemano, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Paweł, a przed wami Company of Heroes 2.
Trzeba coś zbudować?
Co spytacie się pewnie, what the fuck Paweł, co ty robisz w Company of Heroes 2?
Czas ruszać, towarzysz.
Jak ty żeś się zdobył, skrakowałeś pewnie, spiraciłeś, whatever and whatever. Nie. Company of Heroes 2 wyciągnąłem za free na Steama ze strony Alienware bodajże. W każdym razie promocja już się dawno skończyła, <clears throat> ale ja się cieszę, że grę posiadam, gdyż gra jest naprawdę bardzo fajna. Jeżeli cokolwiek będziecie słyszeli w tle, jakieś motocykle, nie motocykle, samochody, alarmy i to wszystko, ja was za to przepraszam, bo mam otwarte na oścież okno, a przy zamkniętym po prostu nie da się żyć i generalnie wszystko będzie słychać, świstać i tak dalej.
Trzeba coś wyburzyć?
Ale dobra, mam prawie 24 minuty gadania, o Jezus Maria, jaka masakra, ale mam nadzieję, że taki luźny, pojedynczy materiał, czy też kilka takich luźnych materiałów z tej gry wam się spodoba.
Czas do pracy, towarzysz.
Nie nagrywam tego na żywo, ponieważ zwyczajnie zapomniałem, to jest jedna rzecz, a druga po prostu nie wiedziałem, jak gra będzie chodzić, ale już po prostu potem widziałem, że było to... Gra trzyma około 30-20 klatek i to jest naprawdę wystarczające dla niej. I myślę, że kilka razy coś z niej nagram, może postreamuję i dobra.
Trzeba coś zbudować? Trzeba coś wyburzyć?
Przechodząc do sedna sprawy, mam dzisiaj do poruszenia kilka ważnych, mniej lub bardziej tematów.
Wykonano zgodnie z Ruszamy.
Zaczynając od pierwszej rzeczy, to to, że Twitch został wykupiony przez Google'a, a jak wiadomo Google jak coś się zabiera, to pieprzy to generalnie.
I <clears throat> tak naprawdę, jeżeli o mnie chodzi, ja się na Twitcha nie nastawiałem, bo <laughs> powiedzmy sobie szczerze, że Twitch i ja to są dwie różne bajki. Natomiast jeżeli będziecie bardzo chcieli, to mogę zorganizować live'a na Hitboxie. Testowałem kilka razy, jakoś 480 jest wystarczająca, jeżeli będzie potrzeba, kręcę 720, bo mogę.
Ruchy.
Natomiast do gry, którą streamowałem wtedy i to chyba było 10 minut, żeby sprawdzić po prostu, to było CSGO i myślę, że może jutro zobaczymy, albo w przyszłym tygodniu jakoś, znaczy w tym tygodniu co będzie, zobaczymy jeszcze.
Trzeba coś zbudować?
Zrobię streama właśnie z tej gry, przyjdziecie, pogadamy sobie, pośmiejemy się, popatrzycie jak lamię i w ogóle będzie wesoło.
Potrzebny nam tu skład amunicji.
Natomiast jeżeli chodzi o to, <laughs> dlaczego wrzucam rzadko filmy, to jest kwestia tego, ja co już kiedyś poruszyłem, że nie traktuję YouTube'a na serio, tylko traktuję go bardziej w celach takich hobbystycznych, można by powiedzieć. Nie przykładam do tego specjalnej wagi, ale staram się robić to jak najlepiej potrafię. Jadąc dalej, było kilka momentów, przy których powiedzmy nie bardzo mi się chciało.
Trzeba coś Saperzy w drodze.
Część rzeczy była taka, że po prostu nie pozwoliło mi między innymi to, że laptop wylądował w naprawie i po prostu musiałem wyczyścić wszystko do zera, także całość stawiana na nowo w serwisie i tak dalej, i tak dalej. Wiecie jak to jest. No ale w każdym razie tak, jeżeli chodzi o tego Hitboxa, zostawię wam link w opisie, podobnie jak i do Facebooka, Boka, whatever, tam jest taki fanpage grou1000 i sobie możecie go kliknąć, lajkuję i tam będzie się pojawiało pewnie kilka jakieś tam zdjęcie, nie zdjęcie, na razie tam się mało dzieje generalnie, bo tak jak mówię, brak czasu i to wszystko, ale w każdym razie, jeżeli tam, nie wiem, jakieś fotki, nie fotki, jakieś tam bonusy, wszystko się będzie pojawiało.
Zaczynamy budowę. Meldują się powrotem. Czas na wymarsz, towarzysz. Zajmujemy.
Również myślę, że będzie się tam szybciej będziecie wiedzieli szybciej na przykład o nowym filmie lub o live'ie na Hitboxie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Trzeba coś zbudować?
Co dalej? Jeżeli chodzi o samą grę Company of Heroes 2, gra jest z gatunku tych, które również uwielbiam po prostu strategię czasu rzeczywistego, a jeszcze jeżeli jest to w klimacie rosyjskim.
Strzelcy gotowi. Jesteśmy w drodze.
Tu mam nadzieję, że będzie słychać wszystko z gry, co tam się dzieje, jak rozmawiają te postacie i w ogóle jest to naprawdę fajny, generowany klimat. Przypomina mi się strasznie gra Empire Earth 2, gdzie niby było kilka zapętlonych ścieżek odpowiedzenia na to, jak się zaznaczyło postać.
Budowa ukończona. Zabezpieczamy.
Natomiast sama gra po prostu, nie wiem, no sprawia wrażenie takie, że chce się w nią jeszcze pograć. Oczywiście tutaj nie zobaczycie jakichś wodotrysków w postaci wysokiej grafiki i tak dalej, bo wszystko jest ustawione na niskie.
Zauważył nas oddział nieprzyjaciela!
I takie mi wystarcza, ale naprawdę mi nie chodzi o graficzne zastosowanie, czy jakieś tam, wiecie, światło cieni, nie światło cieni, co to wszystko, tylko chodzi mi o to, żeby gra miała fajną grywalność i ta gra jest właśnie taka. Także tak. Kolejna rzecz, która nasuwa mi się niejako jeszcze do powiedzenia, to to, iż tak, wiem już, co miałem powiedzieć. NFS World i to wspominamy. Ja na razie mało gram w Worlda, bo ta gra mnie nie ciągnie. Ja was przepraszam za ten samolot, który tam słyszycie w tle gdzieś. No niestety takie są niekorzyści mieszkania blisko lotniska. Tak, natomiast ja mówię, nie, ja nie zamknę okna, bo tu jest tak duszno, że po prostu można by było piec jajka na podłodze, smażyć kiełbasę i robić grilla bez grilla, whatever ogólnie. Ale dobra, wracając właśnie do tego Worlda i samego tematu wspominamy. Ja myślę, że to jest taka seria, która będzie się pojawiała raz na jakiś czas, nie wiem co ile, kiedy i dlaczego tak. Natomiast jeżeli o to chodzi, na pewno zrobię jeszcze kilka odcinków, bo mam kilka samochodów. Natomiast później możecie mi podsyłać również swoje propozycje swoich samochodów. Jeżeli będę posiadał je w garażu, to powiedzmy, że zrobię, jeżeli nie, no to po prostu wezmę jakiś samochód z podobnej, znaczy podobnego producenta, znaczy tego samego producenta, tylko inny model, a będę mówił o zupełnie czymś innym, <laughs> jeżeli chcecie, a jeżeli nie, no to po prostu, nie wiem, no tam zostało bodajże 2, 4, chyba z 6 czy 8 samochodów, z tego co się orientuję, nie wiem, bo dawno nie wchodziłem do swojego profilu na Wordzie. Natomiast <clears throat> jeżeli chodzi o CS-a czy tak dalej, to jestem prawie codziennie na Steam. Steama również posiadacie już teraz, w tym momencie możecie sobie zobaczyć w opisie, możecie dodawać do znajomków, ziomków i tak dalej, bo szykuje się jeszcze jedna rzecz i tu będę was prosił o to, żebyście po prostu, jeżeli możecie, to oferowali od siebie skrzynki, klucze i tak dalej, i tak dalej, do właśnie CSGO. Później się dowiecie dlaczego, tam jest kilka takich filmów, które to na pewno wyjaśnią i zrozumiecie, o co kaman. Także tak, jeżeli będziecie chcieli, to można to robić również na live, żeby nie zaśmiecać tu mojego kanału. A jeżeli będziecie chcieli, to zrobię to na kanale, na live i tak dalej, i żeby sobie każdy mógł zobaczyć, jak wygląda otwieranie skrzynek i jakiego mam pecha. Także tak, no co jeszcze? Tu myślę, że chyba wszystkie tematy wyczerpałem. Natomiast O czymś zapomniałem chyba. Wydaje mi się, że tak naprawdę, tak jak powiedziałem, no, możecie wbić do mnie na fanpage'a, możecie zalajkować, będziecie wiedzieli o paru innych rzeczach. Natomiast jeszcze, już wiem, przypomniało mi się. Mówiłem, znaczy mam partnerstwo, tak? Partnerstwo to nie jest jakieś najlepsze, bo jest to z RPM Network, czyli najgorszym partnerem, jakim może być. Natomiast ja się cieszę, że ja się w ogóle do jakiegokolwiek partnerstwa zakwalifikowałem.
Zatrzymujemy się!
I cóż, <clears throat> jeżeli chodzi o mnie i o to partnerstwo, no to kokosów nie ma, uwierzcie mi, bo mało wrzucam filmów i jest sporo martwych subskrypcji, przy tych 200, prawie 50 może jest 1/4 aktywnych.
Czekamy. Teraz jest pod naszą kontrolą. Szagom marsz! Dotrzemy tam. Armia Czerwona na wasze rozkazy. Żołnierze w gotowości.
Znaczy, no nie jest to w sumie zły wynik, prawda, bo 1/4 aktywnych to nie jest jeszcze tak najgorzej.
Dalej. Trzeba coś zbudować?
Natomiast martwi to trochę i boli i zastanawiałem się wielokrotnie, czy nie zmienić kanału, bo drugi posiadam, natomiast linku wam nie podam, bo raczej myślę, że chyba zostanę przy tym.
Jakie rozkazy? Ponosimy straty!
No i tyle. No z PlayStation, tak jak mówię, słuchawkami, którymi teraz nagrywam, niestety nie mogę już sobie rozmawiać przez konsolę, bo zwyczajnie są nieczytane przez nią i nie wiem, coś się chyba z wejściem stało USB, bo nie czyta w ogóle. Łapie niby tam, że mikrofon jest, ale jest straszne przebicie na słuchawkach i to słychać i strasznie bolą mnie uszy potem a generalnie tak jak wchodzę potem z tego konfiguratora, to nie mogę nic zrobić, bo w ogóle dźwięku z konsoli nie ma, nie dochodzi.
Gotowi do budowania i wysadzania.
Nie wiem, co jest przyczyną, serio.
Dotrzemy tam.
Ale dobra, bo tak jak zszedłem na temat konsoli, to powiem tyle, że sterowników na razie nie zainstalowałem do nagrywarki, bo tak jak mówię, gram głównie na CS-a, z konsoli mało nagrywam na razie.
Saperzy w gotowości.
Natomiast myślę, że znajdę na pewno trochę czasu, żeby coś też nagrać z konsoli, tylko musi mi się chcieć. I tak, znowu was przepraszam za to, że słyszycie motocykle za oknem. Tak, to są uroki po prostu mieszkania niedaleko lotniska, niedaleko centrum handlowego i długiej, prostej z dwoma światłami, może także tak. Ale dobra, pomijając sam temat, sporo się zmieniło na pewno i jeżeli chodzi o mnie, niedługo albo już stuknęło rok, czy tam 2 lata od momentu, jak jestem na YouTube. I cóż, i z tej okazji, nie wiem, no stuknie albo stuknęło, nie wiem, na pewno wiem, że chyba, znaczy wydaje mi się, że chyba pierwszy film, jaki zrobiłem, nawet nie pamiętam, jaki to był film, natomiast zaraz sobie mogę sprawdzić, bo obecnie jestem gdzieś tam zalogowany na swojego YouTube'a.
Bierzemy się do roboty.
I zaraz zobaczymy, jaki film w ogóle ten mi się od najstarszego tak ruszają samochód. No, 2 lata, ładnie. To ja, Boże, 2 lata na YouTube, ja pierdzielę, taka masakra. W ogóle o co chodzi, nie? W ogóle nie powinno mnie tu być i tak dalej, i tak dalej. Ale dobra. Także tak, jeżeli chodzi o te 2 lata spędzone na YouTube, no nie wspominam ich źle, na pewno to nie jest zły czas, bo sporo rzeczy przyszło, sporo rzeczy poszło i sporo rzeczy na pewno się również nauczyłem o niektórych osobach i generalnie o samym YouTube. Chociaż nie jest to wiedza, wiecie, taka, że o Jezu, znam YouTube na pamięć i tak dalej, i tak dalej, to już się też kiedyś wypowiadałem. Natomiast jeżeli chodzi o to, jak ja na to patrzę, to wydaje mi się, że na pewno sporo rzeczy jeszcze się pozmienia, sporo rzeczy jeszcze mnie zaskoczy na pewno, podobnie jak was. Natomiast cóż, no nie jestem w stanie chyba, nie wiem, no na pewno dużo rzeczy było ciekawych lub mniej ciekawych. To, że załapałem się na Alfę Battlefielda 4 wtedy w Warszawie, to też jest dosyć śmieszna sprawa, bo załapałem się, owszem, załapałem się. Także tak. No cóż, dzisiaj jeżeli patrzę na to z perspektywy Alfy, to gra się diametralnie zmieniła na pewno. No i co jeszcze? Nie wiem, no właściwie już tak błądzę w kółko. Na pewno jedną z rzeczy, które tutaj mogę powiedzieć, to że cieszę się, że wytrzymałem te 2 lata na YouTube, że było kilka takich momentów, że po prostu chciałem zrezygnować, chciałem skończyć z tym. Czy jakbym skończył, to nie wiem, czy to by było takie... Na pewno część osób byłaby szczęśliwa, że skończyłem, przynajmniej hejterzy, którzy zawsze dają łapkę w dół, za co ich pozdrawiam, bo jedna łapka mi tam nic nie robi i generalnie zwisa mi to, ile ocen w dół jest, bo liczą się te oceny, które są w górę i plus jeszcze tam komentarze, a komentarzy nie zawsze jest dużo.
Przyda się wam Prawdziwi żołnierze są zajęci. Musicie zająć ten teren.
No i tak, jeżeli chodzi... A, już wiem, co miałem powiedzieć, bo mi się przypomniało. Poradniki z Photoshopa. Tak, myślę, że na pewno jeszcze też kiedyś się pojawią i wrócą pewnie z większą mocą, z czymś ciekawszym, ładniejszym, lepszym niż to, co zrobiłem naraz do jednej chwili, czyli przestrzeń wykreowana.
Będą śpiewać o nas pieśni, towarzyszy!
I tak.
Słuchajcie, jeżeli chodzi o mnie i o to, co i jak, ja wam mogę teraz już tak poza tym wszystkim, bo mam jeszcze prawie 10 minut, opowiedzieć troszkę o sobie.
Zajęliśmy punkt.
Także tak, ja jestem Paweł, mam 20 lat.
Czekamy na wasz rozkaz.
Co studiuję, nieważne, gdzie studiuję, też nieważne. No i cóż, jeżeli chodzi o mój YouTube, to ja zacząłem sobie w ogóle tak dla żartu sobie założyłem swoje konto, dlatego stąd taka nazwa grou1000. Są dwie wersje tego przede wszystkim. Jedna to jest taka, że kiedyś słuchałem Hemp Gru i tam se po prostu słuchałem ich i słuchałem. To było w gimnazjum gdzieś tak słuchałem Hemp Gru chyba, jeżeli ktoś by pytał. Natomiast potem przestałem, ale konto jak zakładałem, to właśnie słuchałem i sobie wpisałem grou1000. To 1000 to mi się wzięło po prostu stąd, że chyba miałem prawdopodobnie coś z głową i stwierdziłem, że 1000 to będzie moja liczba.
Trzeba coś zbudować?
No i powiedzmy, że jakoś to tam się trzyma. Natomiast druga wersja jest taka, że założyłem to, ponieważ G1 znaczy gracz pierwszy. Ja sobie przerobiłem to na grou1000. Także tak, nie pytajcie mnie, która wersja jest prawdziwa i co ja wtedy miałem w głowie, bo ja już po prostu tego nie pamiętam.
Tu nie ma tchórzy.
Z kolei rzeczy to co? No cóż, czego używam jak do nagrywania dźwięku? Audacity, mikrofon to Turtle Beach P11. Są to słuchawki głównie dla PlayStation 3. Natomiast ja z nich korzystam w PC-cie, w konsoli chyba korzystam z kamerki Move, żeby komunikować się w tym momencie. Kolejna rzecz to czym obrabiam. Obrabiam Adobe Premiere Pro CC w tym momencie, kiedy wcześniej obrabiałem w Premiere C6. Różnicy nie widzę, natomiast jest troszeczkę szybciej, jeżeli chodzi o pliki renderowane. I tak, specyfikacja mojego kompa to Intel Core i5 drugiej generacji 2410M. Karty graficzne mam dwie, Intel 3000 HD Graphics i GeForce GT 520 MX 1 GB. System 64-bitowa siódemka. No, jeżeli ktoś pyta, laptop firmy Asus model SC53X chyba. Taki chyba model, albo LCX53C, nie pamiętam już dokładnie. Kolejna rzecz to jakiego programu używam do nagrywania z gier, jest to Fraps. Przez jakiś czas używałem Mirelisa, sorry znowu za te jazdy. Jednak mi się nie sprawdza, wolę Frapsa i on jest łatwiejszy, prostszy, przyjemniejszy, wszystko w ogóle, więcej gier go czyta i tak dalej. Jeżeli chodzi o streamy, to będę używał OBS-a, będę streamował na Hitboxie, do którego link macie w opisie.
I cóż, i to chyba tyle. Natomiast tak, ja słowami już kończącymi ten długi i wydajny monolog, mam nadzieję, że ktoś dotrwa do tego momentu. Serdecznie Was zapraszam do lajkowania mojego profilu na fejsie, followowania na Hitboxie. Tutaj, jeżeli ktoś nie dał subskrypcji, to subskrybowania, oceniania, komentowania materiału, czekania na kolejny materiał, bo nie wiadomo, kiedy wypuszczę kolejny. I tak, <laughs> to tyle. Jeżeli chodzi o mnie, to powiedziałem wam troszkę o sobie. Natomiast kolejne materiały, tak jak mówię, będą na pewno nagrywane na żywo, jeżeli chodzi o to. No i <clears throat> powolutku ja się z wami żegnam. Tutaj jeszcze wiem, że mam z 8 minut. Tak, 8 minut dokładnie, bo chyba 24 minuty trwa cały materiał, natomiast tam są jeszcze takie poprzecinane początki, końcówki i tak dalej, i tak dalej. Tak jak widzicie, no nie ogarniałem, bo to jest mój w ogóle pierwszy raz, kiedy gram w tą grę i nie bardzo ogarniam, jeżeli chodzi o sam fakt grania w tą grę, tak. Po prostu wiem, jak się gra w takie RTS-y i tak dalej, i tak dalej, natomiast nie bardzo ogarniam, jeżeli chodzi o, powiedzmy, niektóre zasoby i tak dalej. Natomiast mówię, gra jest bardzo przyjemna, bardzo ciekawy klimat ma, taki drugowojenny, zimna wojna, coś takiego. I jest to naprawdę bardzo, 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 ale to bardzo fajne. Także cóż, to chyba na tyle. Do Steama również, tam gdzieś macie, link znajdziecie w opisie.
Armia Czerwona na wasze rozkazy.
Tak jak powiedziałem, Hitbox, Facebook, z Steama, jeżeli chcecie ze mną pograć w CS-a, czy tam coś innego, ale zobaczymy jeszcze, co tam jeszcze.
Działo przeciwpancerne. Załoga, przemieścić działo polowe. Potwierdzam rozkaz wymarszu.
Nie wiem właściwie co jeszcze. O czymś miałem jeszcze powiedzieć, ale zapomniałem.
Działo polowe w gotowości.
A właśnie, jeżeli chodzi o te wspominamy, to również się na pewno będą pojawiały.
Trzeba coś wyburzyć? Saperzy wyruszają.
O Twitchu powiedziałem na początku. No i to chyba tyle, jeżeli chodzi o mnie. Także <clears throat> nie wiem, zostawić wam z 4 minutami już mojej ciszy, bo już wiem, że na pewno macie mnie dosyć. Także ja się z wami żegnam i trzymajcie się, na razie, hej, do zobaczenia, mówił dla was Paweł, widzimy się w kolejnym filmie, PCO, zostawiam was z muzyką, elo!